Mąż wybrał prosty pierścionek dla narzeczonej, która nim wzgardziła. Co by się stało, gdyby najprostszy prezent skrywał przyszłość, o której zawsze marzyłaś? Nie przegap tego filmu. Skromny pierścionek, sekretny kluczyk i historia miłości, która przełamała pozory i odmieniła życie w Kazimierzu Dolnym. To, co Tomasz i Marta zbudowali razem, wzruszy cię do głębi duszy. I uwierz mi, zakończenie jest o wiele bardziej zaskakujące, niż możesz sobie wyobrazić. Zasubskrybuj teraz nasz kanał i dołącz do nas w tej historii, gdzie prawdziwa wartość nie zawsze jest widoczna gołym okiem. Słońce zaczynało chować się za wzgórzami Lubelszczyzny, barwiąc niebo odcieniami pomarańczy i purpury. Tomasz Nowak obserwował zachód słońca ze swojej małej działki na obrzeżach Kazimierza Dolnego, gdzie czas zdawał się płynąć innym rytmem. Jego dłonie, stwardniałe od pracy, pieściły małe, aksamitne pudełeczko, które trzymał w kieszeni koszuli. W środku znajdował się owoc miesięcy wyrzeczeń i ciężkiej pracy. Prosty złoty pierścionek, bez wielkich ozdób czy okazałych kamieni. Przez prawie rok Tomasz oszczędzał każdy grosz, który przynosiła mu jego skromna posiadłość Migdałowy Sad. Sprzedał część swoich plonów jabłek, kilka sztuk bydła, a nawet stare narzędzia, których już nie używał. Nie był człowiekiem luksusu. Jego życie zawsze cechowała prostota i ciężka praca, wartości odziedziczone po ojcu i dziadku, ludziach wsi ukształtowanych przez słońce i pory roku. Nikt nie wiedział, nawet Marta Kowalska, kobieta, która skradła jego serce, że ten pierścionek skrywał coś cenniejszego niż jakikolwiek diament. Mały, sekretny schowek, w którym spoczywał maleńki kluczyk. Ten kluczyk symbolizował przyszłość, którą Tomasz skrupulatnie zaplanował dla ich obojga. Marta przybyła do Kazimierza Dolnego trzy lata wcześniej, uciekając przed zgiełkiem Warszawy. Wnuczka jednego z najbardziej uznanych jubilerów w stolicy wychowała się wśród szlachetnych kamieni i cennych metali. Zakochała się w spokoju tego zabytkowego miasteczka, ale nigdy nie zdołała całkowicie pozbyć się pewnych luksusów, do których była przyzwyczajona. Jesteś pewien, że to wystarczy, Tomasz? Głos pani Jadwigi, jego matki chrzestnej i powierniczki, przerwał jego myśli, gdy podawała mu dymiącą filiżankę kawy. Dla szczerego serca, matko chrzestna, to więcej niż wystarczająco, odpowiedział z pewnością, która kontrastowała z lekkim drżeniem jego rąk. Pani Jadwiga wzięła małe pudełeczko i przyjrzała się pierścionkowi uważnie. Jest piękny, synu, ale Marta, ona pochodzi z innej rzeczywistości. Jej przyjaciółki ze stolicy chwalą się okazałymi klejnotami na palcach. Wiem, westchnął Tomasz. Ale ten pierścionek ma wartość, która wykracza poza to, co widać na pierwszy rzut oka. Mam tylko nadzieję, że ona będzie potrafiła to zrozumieć.
Tego wieczoru, pod gwiaździstym niebem Kazimierza, Tomasz przygotował prostą kolację na podwórzu swojej posiadłości. Światło latarni delikatnie oświetlało stół, podczas gdy śpiew świerszczy komponował idealną ścieżkę dźwiękową do tej okazji. Kiedy Marta przybyła ubrana w kwiecistą sukienkę, która podkreślała jej smukłą sylwetkę i cynamonową skórę, serce Tomasza przyspieszyło. Kolacja upłynęła wśród śmiechu i anegdot. Marta entuzjastycznie opowiadała o swoim małym sklepie z rękodziełem w centrum miasta, który zaczynał przyciągać zagranicznych turystów. Wiesz, dziś przyszła para Amerykanów, która była zachwycona moimi chustami, skomentowała z błyskiem w oczach. Kupili trzy sztuki i powiedzieli mi, że gdy wrócą do Chicago, polecą mój sklep wszystkim swoim przyjaciołom. Tomasz słuchał jej zauroczony, podziwiając jej pasję i entuzjazm. Kiedy nadeszła właściwa chwila, zebrał się na odwagę, wziął dłoń Marty w swoje i klękając przed nią, wyjął małe aksamitne pudełeczko. Marto Kowalska, odkąd pojawiłaś się w moim życiu, wszystko nabrało nowego sensu. Czy uczynisz mi ten zaszczyt i zostaniesz moją żoną? Twarz Marty rozjaśniła się na moment, ale kiedy otworzyła pudełeczko i zobaczyła pierścionek, jej wyraz twarzy subtelnie się zmienił. Uprzejmy uśmiech zastąpił początkowe wzruszenie, a w jej oczach przemknął ulotny błysk rozczarowania. Jednak szybko się opanowała. Tak, Tomaszu, zgadzam się, odpowiedziała, wyciągając rękę, aby włożył pierścionek na jej palec. Złoty metal nieśmiało błyszczał w świetle latarni. Tego wieczoru, kiedy Tomasz odwoził ją z powrotem do jej domu w miasteczku, nie mógł nie zauważyć pewnego dystansu u swojej narzeczonej. Żegnając się pocałunkiem w drzwiach, ponownie spojrzała na pierścionek na swoim palcu. Jest ładny, skomentowała z uśmiechem, który nie sięgnął jej oczu. Prosty, ale ładny. Jak nasza miłość, odpowiedział delikatnie, ściskając jej dłonie. Czasami to, co najcenniejsze, nie błyszczy najmocniej. W kolejnych dniach przyjaciółki Marty szybko zauważyły nowy pierścionek na jej palcu. W kawiarni na głównym rynku Zofia Dąbrowska, jej przyjaciółka z tysiąc dziewięćset dzieciństwa, która również przeprowadziła się ze stolicy, przyglądała się klejnotowi z nieodgadnionym wyrazem twarzy. To jest to, co dał ci Tomasz? Zapytała, nie ukrywając zdziwienia. Myślałam, że podaruję ci coś bardziej imponującego. Wszyscy wiedzą, że jesteś wnuczką pana Fryderyka Kowalskiego, jubilera. Tomasz jest prostym człowiekiem, broniła go Marta, choć zdradliwy rumieniec pokrył jej policzki. Ceni inne rzeczy. Oczywiście, wtrąciła się Karolina Wilk, inna przyjaciółka, która szczyciła się pierścionkiem zaręczynowym.
Ze sporym diamentem. Ale kochanie, zasługujesz na więcej. Ten pierścionek nie ma nawet kamienia. Słowa jej przyjaciółek utkwiły w umyśle Marty. Tej nocy, obserwując pierścionek w świetle lampy w swojej sypialni, nie mogła powstrzymać ukłucia rozczarowania. Tomasz był dobrym człowiekiem, pracowitym i uczciwym, ale czy nie zasługiwała na coś, co lepiej odzwierciedlałoby jej wartość? Wątpliwości zaczęły rosnąć jak cienie w jej sercu, podczas gdy data ślubu nieubłaganie zbliżała się w kalendarzu. Przygotowania do ślubu postępowały wśród westchnień i wymuszonych uśmiechów. Marta wybrała małą kaplicę w tysiąc tysiąc centrum Kazimierza Dolnego na ceremonię, ozdobioną bugenwillami i świecami. Podczas przymiarki sukni w pracowni pani Teresy, najlepszej krawcowej w mieście, nie mogła przestać myśleć o słowach swoich przyjaciółek z ostatnich trzech miesięcy. Jesteś pewna, że chcesz kontynuować tę sprawę? Zapytała ją Zofia w zeszłym tygodniu, kiedy piły kawę na rynku. Wciąż masz czas, aby poprosić go o inny pierścionek, albo mogłabyś użyć którejś z biżuterii twojego dziadka na ceremonię. Nie mogę tego zrobić, odpowiedziała Marta, chociaż ta myśl już kilkakrotnie pojawiała się w jej głowie. Tomasz poczułby się zraniony. Przeboleję to, nalegała Karolina, dołączając do rozmowy. Mężczyźni zawsze tak robią. Poza tym, co powiedzą twoi rodzice, kiedy zobaczą ten tak prosty pierścionek? Twój dziadek był jednym z najbardziej prestiżowych jubilerów w Warszawie. Te wątpliwości dręczyły ją, podczas gdy pani Teresa dopracowywała ostatnie szczegóły sukni. W lustrze odbijała się piękna panna młoda, ale o zagubiony wzroku. Wyglądasz przepięknie, kochanie, skomentowała starsza krawcowa, ale twoja twarz nie pokazuje radości, jaką powinna mieć narzeczona. Czy coś cię martwi? Marta pokręciła głową, wymuszając uśmiech. To tylko nerwy, pani Tereso. Dzień ślubu nadszedł z wspaniałym świtem nad kolorowymi uliczkami Kazimierza. Mała posiadłość Tomasza została przekształcona na tę okazję w kwiatowe aranżacje, światła i ogromny namiot, który dawał cień stołom przygotowanym na ucztę. Rodzina i przyjaciele obojga zebrali się, aby świętować ich związek. Kiedy Marta szła do ołtarza u boku swojego ojca, szepty podziwu wypełniły kaplicę. Tomasz czekał na nią ze spojrzeniem pełnym miłości i drżącymi dłońmi. Ceremonia była wzruszająca i tradycyjna, z czytaniami o miłości i wierności, które poruszyły obecnych. Jednak Marta nie mogła nie zauważyć spojrzeń niektórych swoich przyjaciółek ze stolicy utkwionych w jej lewej dłoni, gdzie skromny złoty pierścionek nieśmiało błyszczał.
Podczas przyjęcia wśród tańców i toastów wątpliwości nadal czaiły się w jej sercu. Obserwowała Tomasza, jak żywo rozmawiał ze swoimi wujkami rolnikami, dzielił się śmiechem ze swoimi kuzynami i tańczył ze swoją matką. Był dobrym człowiekiem, pracowitym, uczciwym, ale tak różnym od świata, do którego była przyzwyczajona. Miesiąc miodowy był prosty. Tydzień podróżowania po urokliwych miejscowościach Małopolski, nocując w rustykalnych pensjonatach i ciesząc się lokalną kuchnią. Podczas gdy jej przyjaciółki chwaliły się zdjęciami z egzotycznych plaż w mediach społecznościowych, Marta dzieliła się obrazami zabytkowych kościołów, rękodzieła i naturalnych krajobrazów. Bez wątpienia pięknych, ale bardzo różnych od tego, co wyobrażała sobie na ten szczególny moment. Po powrocie do Kazimierza życie małżeńskie rozpoczęło się spokojną rutyną. Marta nadal prowadziła swój sklep z rękodziełem w centrum, podczas gdy Tomasz niestrudzenie pracował w gospodarstwie. Noce spędzali w głównym domu Migdałowego Sadu, skromnej, ale przytulnej konstrukcji, z grubymi ścianami z cegły, które utrzymywały chłód podczas gorących dni. Pewnego popołudnia, podczas czyszczenia biżuterii, którą miała założyć na kolację z przyjaciółmi, Marta zauważyła coś dziwnego w swoim pierścionku zaręczynowym. Przyglądając mu się bliżej w świetle, odkryła prawie niewidoczną linię, która wydawała się wyznaczać przedział. Zaintrygowana użyła końcówki szpilki, aby manipulować tym małym rowkiem. Po kilku próbach udało jej się otworzyć to, co okazało się być miniaturową skrytką. W środku, owinięty w kawałeczek czerwonego aksamitu, spoczywał maleńki kluczyk. Co to jest? Mruknęła do siebie zdezorientowana i zaskoczona. Kiedy Tomasz wrócił z pól tego wieczoru, Marta czekała na niego na ganku z pierścionkiem i małym kluczykiem na wyciągniętej dłoni. Co to oznacza? Zapytała, wprost pokazując mu swoje odkrycie. Tomasz uśmiechnął się spokojnym i tajemniczym uśmiechem, jakiego nigdy wcześniej u niego nie widziała. Czekałem na ciebie, odpowiedział po prostu. Chodź za mną. Wziął ją za rękę i poprowadził przez sady jabłkowe, aż dotarli do oddalonej części posiadłości, której Marta nigdy wcześniej nie odwiedziła. Tam, wśród bujnych drzew, wznosiła się konstrukcja przykryta płachtami. Zanim ci to pokażę, powiedział Tomasz, zatrzymując się, chcę, żebyś wiedziała, że rozumiem twoje wątpliwości dotyczące nas. Wiem, że oczekiwałaś więcej, że być może rozczarowałem cię tak prostym pierścionkiem i życiem tak różnym od tego, które znałaś. Marta spuściła wzrok, zawstydzona, widząc swoje najintymniejsze myśli wystawione na widok publiczny.
Ale chcę też, żebyś wiedziała, kontynuował, że od pierwszego dnia, kiedy cię zobaczyłem, pracowałem, aby zbudować coś wyjątkowego. Nie coś, co błyszczy na zewnątrz, ale coś, co przetrwa na zawsze. Zdecydowanym gestem Tomasz zdjął płachty, odsłaniając piękny dom w stylu dworkowym, mały, ale elegancki, ze ścianami w delikatnym odcieniu ochry i szerokimi oknami, które odbijały zachód słońca. Początkowy ogród otaczał budynek z świeżo posadzonymi różami i kamienną ścieżką prowadzącą do głównego wejścia. To jest dom jaśminowy, wyjaśnił Tomasz, prowadząc Martę do drzwi. Budowałem go przez ostatnie dwa lata, z pomocą mojego wujka Piotra, który jest mistrzem murarskim. Każdy szczegół, każdy kąt przemyślałem dla ciebie. Marta trwała w milczeniu, przyswajając to, co widziała. Kiedy dotarli do drzwi, Tomasz wskazał na zamek. Ten mały kluczyk, który znalazłaś, nie otwiera tych drzwi, wyjaśnił. Otwiera coś cenniejszego. Poprowadził ją do wnętrza domu, gdzie puste pokoje czekały na umeblowanie i dekoracje. W głównym salonie, na rzeźbionej drewnianej półce, spoczywała stara drewniana skrzynia. Tomasz wziął maleńki kluczyk z ręki Marty i włożył go do zamka skrzyni. Z delikatnym kliknięciem wieko się otworzyło. W środku znajdowały się dokumenty prawne potwierdzające własność tego domu i pięciu hektarów żyznej ziemi na oba ich nazwiska. Obok papierów koperta zawierała zdjęcia pokazujące, jak to miejsce wyglądało wcześniej. Jałowy i opuszczony teren, który Tomasz przekształcił własnymi rękami w kwitnący ogród. Dlaczego nic mi nie powiedziałeś? Zapytała Marta drżącym głosem, podczas gdy ciche łzy spływały po jej policzkach. Chciałem, żeby to była niespodzianka, odpowiedział łagodnie. I chciałem też mieć pewność, że wybierasz mnie, a nie to, co mogę ci zaoferować. W tym momencie, jakby zasłona opadła z jej oczu, Marta po raz pierwszy zobaczyła prawdziwą wartość tego, co miała. To nie pierścionek z diamentami, ani wystawny ślub definiowały miłość, którą Tomasz jej ofiarowywał, lecz każda kropla potu wylana, aby zbudować wspólną przyszłość. Każdy świt spędzony na pracy na roli, myśląc o niej, każda decyzja podjęta sercem. Kolejne miesiące były dla Marty czasem adaptacji i odkryć. Nauczyła się doceniać powolny rytm życia na wsi, rozpoznawać różne śpiewy ptaków o świcie i cieszyć się smakiem świeżo zebranych owoców. Dom jaśminowy, jak nazwał go Tomasz, stopniowo wypełniał się ręcznie wykonanymi meblami i przedmiotami z historią. Niektóre pochodziły z rodziny Tomasza, inne były skarbami znalezionymi na targach antyków w Kazimierzu, a kilka zostało stworzonych przez lokalnych rzemieślników, którzy odwiedzali sklep Marty.
Jej perspektywa na życie i to, co naprawdę ważne, subtelnie się zmieniała. Kiedy jej przyjaciółki ze stolicy ją odwiedzały, nie czuła już tego ukłucia wstydu, pokazując im swój dom czy pierścionek. Teraz z dumą mówiła o projektach, które dzieliła z Tomaszem. Rozbudowie sadu, budowie małej szklarni na zioła lecznicze, planach hodowli kur. Jednak życie nigdy nie jest wolne od prób. Pewnego październikowego popołudnia, gdy Marta zajmowała się swoim sklepem w centrum, odwiedził ją Adam Wierzbicki, biznesmen z Lublina, z którym spotkała się na kilku targach rękodzieła. Marto, jak miło cię widzieć, przywitał się entuzjastycznie. Przyjechałem do Kazimierza w sprawie, która może cię ogromnie zainteresować. Mężczyzna wyjaśnił, że reprezentuje grupę inwestorów planujących budowę luksusowego kompleksu turystycznego na obrzeżach Kazimierza. Resort Anielska. Panorama, tak go nazywali. Ambitny projekt, który miał obejmować butikowy hotel, spa, restauracje typu gourmet i luksusowe wille dla zamożnych cudzoziemców. Idealny teren pod główne wejście kompleksu to właśnie obszar, na którym znajduje się posiadłość twojego męża, wyjaśnił Adam, rozkładając elegancki folder z wizualizacjami i projekcjami finansowymi. Oferujemy bardzo hojne sumy wszystkim właścicielom gruntów w tej okolicy. Marta przyglądała się cyfrowym obrazom. Nowoczesne i eleganckie konstrukcje, które dramatycznie kontrastowały z prostotą migdałowego sadu. Kwoty, które wymieniał Adam, były nadzwyczajne, wystarczające, by kupić luksusowy dom w najlepszej części Kazimierza i mieć kapitał na znaczne rozszerzenie jej biznesu z rękodziełem. Pomyśl o tym, kontynuował, mogłabyś otworzyć butik w Warszawie, nawet za granicą. Z twoim dobrym gustem i kontaktami z rzemieślnikami byłby to absolutny sukces. Tego wieczoru Marta podzieliła się propozycją z Tomaszem. Ku jej zaskoczeniu jej mąż nie odrzucił jej od razu. Jeśli tego pragniesz, możemy to rozważyć, powiedział podczas kolacji na ganku pod rozgwieżdżonym niebem. Pieniądze pozwoliłyby nam zacząć od nowa w innym miejscu, może bliżej. Centrum. Nie zależałoby ci na pozostawieniu tego wszystkiego? Zapytała szczerze zdziwiona. Włożyłeś tyle pracy w tę ziemię. Tomasz wziął jej dłoń leżącą na stole, delikatnie głaszcząc pierścionek symbolizujący ich związek. To, co zbudowałem tutaj, zrobiłem dla nas, nie dla samej ziemi, odpowiedział spokojnie. Jeśli twoje szczęście jest gdzie indziej, możemy przesadzić nasze korzenie. Tej nocy Marta nie mogła zasnąć. Wstała cicho i wyszła na spacer ścieżkami oświetlonymi przez pełnię księżyca. Dotarła do domu jaśminowego i usiadła na małej ławce w ogrodzie, kontemplując sylwetkę domu, który Tomasz zbudował dla niej z taką miłością.
Przypomniała sobie początkowe rozczarowanie, gdy zobaczyła prosty pierścionek, współczujące spojrzenia przyjaciółek, wstyd, który czuła. A potem przypomniała sobie moment, gdy odkryła prawdziwe znaczenie kryjące się za tym prostym złotym kółkiem. To nie metal był ważny, ale obietnica, którą zawierał, przyszłość, którą reprezentował, głęboka i szczera miłość, która go zainspirowała. Czy miała popełnić ten sam błąd ponownie, ceniąc bardziej zewnętrzny blask niż prawdziwą istotę rzeczy? Kilku sąsiadów już przyjęło oferty inwestorów. Pan Andrzej, staruszek, który uprawiał najlepsze truskawki w okolicy, sprzedał swoją działkę i przeprowadził się ze swoją córką do Krakowa. Rodzina Wojtaszków, właściciele małej manufaktury serów, również oddali swoje ziemię w zamian za znaczną sumę. Krajobraz, który tak kochała, zaczynał się zmieniać. Ciężki sprzęt, ogrodzone tereny, znaki własność prywatna, tam gdzie wcześniej były sąsiedzkie ścieżki. W następnym tygodniu Adam Wierzbicki wrócił do sklepu z wstępnymi dokumentami i czekiem zaliczkowym. Biznesmen mówił entuzjastycznie o korzyściach, jakie resort przyniesie Kazimierzowi. Miejsca pracy, turystyka na wysokim poziomie, międzynarodowa promocja. To unikalna okazja, nalegał. Gdy kompleks zacznie działać, wartość okolicznych nieruchomości wzrośnie wielokrotnie. Kto nie sprzeda teraz, pożałuje później. Ale coś się zmieniło w Marcie. Słuchając biznesmena, jej wzrok padł na chustę, którą tkała pani Genowefa, starsza rzemieślniczka z Krakowa, która dostarczała jej ekskluzywne wyroby. Każda nić, każdy węzeł, każdy kolor miał znaczenie i historię. To nie była tylko piękna tkanina. Był to rezultat pokoleń przekazujących wiedzę, tradycję, sposób rozumienia świata. Przepraszam, Adamie, powiedziała w końcu, oddając niepodpisane dokumenty. Nie sprzedamy. Decyzja zaskoczyła biznesmena, który nalegał, zwiększając ofertę o trzydzieści procent. Ale Marta pozostała niewzruszona. Tego wieczoru, gdy komunikowała swoją decyzję Tomaszowi, spodziewała się oporu lub przynajmniej zaskoczenia. Zamiast tego uśmiechnął się z tym spokojnym wyrazem twarzy, który nauczyła się kochać. Jesteś pewna? Zapytał po prostu. To dużo pieniędzy. Są rzeczy, które nie mają ceny, odpowiedziała, splatając swoje palce z jego. Nauczyłeś mnie je dostrzegać. Kolejne miesiące nie były łatwe. Projekt Anielska Panorama napotkał komplikacje. Protesty grup ekologicznych, nieprawidłowości w pozwoleniach, konflikty między inwestorami. W końcu, po roku przerwanych prac i skandali w lokalnej prasie, ambitny kompleks został porzucony.
Sprzedane tereny pozostały w prawnym limbo. Niektóre działki zostały odkupione przez pierwotnych właścicieli po znacznie niższych cenach. Inne pozostały jałowe, z konstrukcjami w połowie budowy jak blizny na krajobrazie. Tymczasem migdałowy sad i dom jaśminowy kwitły. Marta rozszerzyła swój sklep, aby obejmował warsztat, w którym lokalni rzemieślnicy prowadzili zajęcia dla turystów zainteresowanych tradycyjnymi technikami. Tomasz, zainspirowany rosnącym zainteresowaniem produktami ekologicznymi, przekształcił część swoich upraw w ogród agroekologiczny, który zaopatrywał kilka restauracji w Kazimierzu. Najbardziej znacząca zmiana nadeszła trzy lata później, gdy prestiżowy magazyn o zrównoważonej turystyce opublikował obszerny reportaż o migdałowym sadzie wiejskim raju Kazimierza. Zdjęcia pokazywały bujne sady, dom jaśminowy otoczony kwiatami oraz Martę i Tomasza dzielących się swoim stylem życia z odwiedzającymi, którzy szukali ponownego połączenia z naturą i autentycznymi tradycjami. Wkrótce zaczęli otrzymywać prośby od osób, które chciały się zatrzymać, aby doświadczyć życia na polskiej wsi. Prawie bez planowania przekształcili starą stodołę w pokoje dla gości i zaczęli organizować warsztaty tradycyjnego gotowania, zrównoważonego rolnictwa i lokalnego rękodzieła. To, co zaczęło się jako osobisty projekt, stało się modelem podziwianym i powielanym w innych regionach. Marta i Tomasz byli zapraszani, aby dzielić się swoimi doświadczeniami na forach o turystyce wiejskiej i zachowaniu kultury. Ich historia inspirowała innych do doceniania tego, co autentyczne, proste, prawdziwe. Pewnego popołudnia, gdy podziwiali zachód słońca z ganku swojego domu, Tomasz zauważył, że Marta bawi się swoją obrączką ślubną, delikatnie obracając ją na palcu. O czym myślisz? Zapytał z ciekawością. O tym, jak prawie straciłam to wszystko, nie umiejąc spojrzeć poza to, co oczywiste, odpowiedziała z uśmiechem. O tym, jak prosty złoty pierścionek skrywał więcej wartości niż wszystkie klejnoty, których kiedykolwiek pragnęłam. Tomasz czule pocałował jej dłoń. Czasami potrzebujemy czasu, aby nauczyć się patrzeć sercem. Grupa gości zbliżała się ścieżką gotowa na lekcję tradycyjnego gotowania, którą Marta miała poprowadzić tego wieczoru. Wśród śmiechu i ożywionych rozmów skierowali się do zewnętrznej kuchni, gdzie świeże składniki i gliniane naczynia czekały, by zostać przemienione w ucztę autentycznych smaków. Podczas gdy Marta wyjaśniała kulturowe znaczenie każdego dania, jej spojrzenie skrzyżowało się ze spojrzeniem Tomasza, który obserwował ją z drzwi.
W tej cichej wymianie było więcej bogactwa niż we wszystkich skarbach świata. Współudział, szacunek, wdzięczność i miłość, która jak dobre wino stała się głębsza i bardziej złożona z upływem czasu. Prawdziwe bogactwo, zrozumiała Marta, nie tkwiło w tym, co posiadali, ale w tym, co zbudowali razem. Nie w zewnętrznym blasku rzeczy, ale w niewidocznej wartości, którą tylko oczy serca mogą docenić. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Tomasza i Marty poruszyła was tak samo jak nas. Ta opowieść przypomina nam, że prawdziwa wartość rzeczy nie zawsze tkwi w ich wyglądzie, ale w głębokim znaczeniu, które skrywają. Aby kontynuować tę emocjonalną podróż, przygotowaliśmy specjalną playlistę z równie poruszającymi historiami o prawdziwej miłości i decyzjach, które kształtują nasze życie. Znajdziecie ją tutaj, klikając po lewej stronie. Jeśli podobała Wam się ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i polubić tego filmu. Codziennie przynosimy wyjątkowe opowieści, które zgłębiają złożoność ludzkiego serca i wybory, które definiują naszą drogę. Czy wy również kiedykolwiek odkryliście, że to, co naprawdę wartościowe, było ukryte przed waszymi oczami? A może jak Marta musieliście nauczyć się patrzeć sercem, aby znaleźć prawdziwe szczęście? Czekamy na was w komentarzach, by podzielić się waszymi doświadczeniami. Pamiętajcie, czasami największe skarby przychodzą w najprostszych opakowaniach.